Witajcie kochani, pragnę się za was krótko pomodlić wstawienniczo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Boży, przyjdź teraz, poruszaj się w naszych sercach, przenikaj nasze serca, napełniaj nasze serca. Przyjdź, Duchu Święty, rozlewaj na nas swoje dary, rozlewaj swoje charyzmaty, rozlewaj swoją obecność i poruszaj się, Duchu Święty. Niech Twoje światło nas przenika, niech Twoja obecność nas napełnia, niech Twoja moc nas napełnia, niech Twój ogień nas przeszywa. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź i działaj, Duchu Boży, tak jak chcesz. Przyjdź i płoń, Duchu Boży, tak jak chcesz w nas. I niech Twoja miłość dotyka każdej szczeliny naszego serca. I dziękujemy Ci, Duchu Boży, za to, że Ty działasz teraz i czynisz, co tylko chcesz w nas. Wypełniaj nas, Duchu Święty, namaszczaj nas, Duchu Święty, i działaj, Duchu Święty, działaj, Duchu Święty. Niech Twoje światło nas przenika. O to proszę, o to wołam w imię Jezusa. I Panie, bądź wywyższony i uwielbiony w każdej teraz tej osobie, która słucha tej modlitwy. Bądź niej wywyższony, bądź niej błogosławiony. Niech Twoja moc ją teraz napełnia, niech Twoja moc ją teraz ogarnia, niech Twój ogień ją przeszywa, bo Ty jesteś Bogiem, który przychodzi z ogniem, który uzdrawia, który leczy, bo Ty jesteś naszym lekarzem, leczysz wszystkie choroby, bo w Twoich ranach i Twojej krwi jest nasze zdrowie. I proszę Cię, Jezu, w Twoje święte imię, przyjdź z uzdrowieniem teraz do każdej osoby, która choruje na różne dolegliwości, która z czymś się zmaga, z czymś sobie nie radzi. Przyjdź, Panie, z pomocą, bo Ty powiedziałeś, albowiem ja, Pan, przychodzę Ci z pomocą, mówiąc Ci, nie lękaj się. I Panie, przyjdź z tą pomocą do tej osoby, która teraz dzisiaj tego potrzebuje i wzmocnij jej serce, wzmocnij jej wiarę i daj jej siły, by nie wątpiła w swoim sercu, ale miała ufność w Tobie, Panie, i pokładała nadzieję w Tobie, bo Ty jesteś godzien zaufania, Ty jesteś godzien czci. Ty ocalasz tych, którzy pokładają w Tobie nadzieję i nie wątpią w swoim sercu, ale wołają zawsze do Ciebie. O tak, Panie, bądź wywyższony i uwielbiony za to, że Ty jesteś naszym lekarzem i uzdrawiasz wszystko w nas. Bądź błogosławiony i wywyższony. Przyjdź, Panie, uzdrawiaj kręgi, przyjdź, uzdrawiaj kręgosłupy, przyjdź, Panie, uzdrawiaj lędźwie, przyjdź, uzdrawiaj oczy i zabieraj, Panie, wszelki smutek i zwątpienie z naszego serca. O to proszę, o to wołam w imię Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Jeśli chcesz, możesz polubić, zaobserwować ten, ten filmik, skomentować, udostępnić, bo w ten sposób też ewangelizujemy, bo poprzez to ta modlitwa może dotrzeć do innych. Pozdrawiam i życzę błogosławionego Bożego Dnia. Amen.